Witaj! Mam na imię Ania i zapraszam Cię na medytację uważności pięciu zmysłów. To wspaniale relaksująca medytacja mindfulness, która pomaga zakotwiczyć się w byciu tu i teraz. W tej praktyce doświadczysz wszystkich swoich pięciu zmysłów, co pomoże Ci uspokoić umysł i zrelaksować ciało. Medytację możesz wykonać w domu, ale zachęcam Cię do spróbowania jej także na łące lub w lesie. Zaczynajmy. Znajdź ciche i spokojne miejsce, gdzie poczujesz się swobodnie i komfortowo. Usiądź w wygodnej pozycji z wyprostowanym kręgosłupem lub połóż się na plecach. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy lub pozostawić je otwarte i skupić uwagę na czymś znajdującym się przed Tobą. Przenieś teraz świadomość na swój oddech. Wdech, wydech i przestrzeń pomiędzy nimi. Skoncentruj się na tym, jak każdy wdech Cię uspokaja, a każdy wydech pozwala Ci pozbyć się wszelkich napięć z ciała. Zauważ, jak Twoje ciało czuje się w tej chwili. Za moment będziemy przenosić uwagę i świadomość do każdego z pięciu naszych zmysłów, zauważając, jak każdy zmysł jest aktywowany w danym momencie. Zacznij od tego, co słyszysz. Zwróć uwagę na wszystkie dźwięki wokół ciebie. Postaraj się nie nazywać, ani nie oceniać tych dźwięków. Po prostu je zauważ. Niektóre dźwięki mogą dochodzić z daleka, a inne usłyszysz bardzo blisko siebie. Może uda Ci się usłyszeć dźwięki z wnętrza Twojego ciała, takie jak dźwięk oddechu czy bicia serca.
Możesz zacząć zauważać bardziej subtelne dźwięki, których wcześniej nie byłaś w stanie usłyszeć. Czy słyszysz je teraz? Następnie zwróć uwagę na zapachy, które unoszą się w Twoim otoczeniu. Możesz poczuć coś konkretnego lub bardziej neutralnego. Nie ma znaczenia, co czujesz, o ile pozostajesz otwarta i świadoma swojego doświadczenia. Może poczujesz zapach powietrza, a może zapach swojego ubrania. Doświadcz tego zmysłem węchu. Delikatnie przenieś swoją uwagę na zmysł smaku. Poczuj smak w ustach, taki jaki jest teraz. Być może wyczujesz słodycz lub gorycz, czy delikatny posmak ostatniego posiłku. A może będzie to tylko neutralny smak. Nie próbuj oceniać, jakie to uczucie. To może być bardzo subtelne i mało wyczuwalne doświadczenie. Skieruj teraz swoją uwagę na dotyk i odczucia płynące z ciała. Zwróć uwagę na jakikolwiek kontakt pojawiający się w Twojej świadomości. Może to być dotyk ubrań na Twojej skórze, a może punkty styku Twojego ciała w kontakcie z podłożem, na którym siedzisz. Możesz uświadomić sobie temperaturę lub tekstury różnych powierzchni, z którymi masz kontakt. Pozostań przez chwilę z doznaniami dotyku. Jeśli masz zamknięte oczy, to powoli je otwórz i przyjrzyj się temu, co widzisz przed sobą. Zwróć uwagę na kolory, kształty i faktury.
Może zauważysz jakieś szczegóły, które wcześniej pozostawały niezauważone. Możesz też ponownie zamknąć oczy i spróbować zaobserwować różne odcienie czerni, może nawet migające punkty lub prześwitujące przez powieki światło. Nie oceniaj swojego doświadczenia. Teraz poczuj wszystkie swoje zmysły jednocześnie. Poczuj doznania w ciele. Zobacz, co widzisz. Posłuchaj tego, co słyszysz. Wyczuj zapach, jaki czujesz. I poczuj smak, który smakujesz. Włącz w swoje doświadczenie wszystkie swoje zmysły i pozostań przez chwilę w tej uważności. Ponownie sprowadź swoją uwagę do oddechu. Weź kilka głębszych wdechów i spokojnych wydechów. Sprawdź teraz, jak się czujesz, jak się czuje Twoje ciało i delikatnie zacznij otwierać oczy. Niech Twoja świadomość sprowadzi Cię z powrotem do miejsca, w którym się znajdujesz. Postaraj się pozostać w tym stanie większej uważności przez resztę dnia. Jeżeli podobała Ci się ta medytacja uważności, będę wdzięczna za jej polubienie lub udostępnienie. Zachęcam Cię także do zaobserwowania mojego kanału. Bardzo Ci dziękuję za tą wspólną praktykę i do usłyszenia na kolejnych medytacjach.